Jet na nas leci.
Nie, na D nie zauważyłem jeszcze.
Czołgi jadą na E. Oni czołgi jadą na E.
Okej, ja jadę asekurować D.
Widziałem czołga na E.
To możecie rozwalić jeta?
Oni czołgi mają na E.
Wrogiego.
Mam piechotę na B.
Jest czołg. Raz.
Zabił mnie jeden koleś na B.
Dobra.
Biję w czołg.
Wysiadł z czołgu. O fuck, nie trafiłem.
Ja w Helkę też nie trafiłem, kurde.
Dobra. Po czołgu.
Fuck.
Helkę mam na plecach.
Fuck, sorry.
Spoko.
Sorry.
Spoko, spoko.
Po helce.
Jestem na C, Witek, jak coś.
Dostał 40.
Czołg z L jedzie. Uważajcie.
Może tu jeszcze być gdzieś.
Jestem. Czołg jedzie.
A widzisz?
Od E,
Oznaczcie go.
Tam jest
Mamy kompanię na D.
Jest, oznaczony. Po prawej bardziej.
Sorry, Witek.
Kład na C leci od D. I nam D spada.
Jeszcze jeden.
Czołg jedzie na D, czołg jedzie na D, pany.
Auto.
Dostał 60 ode mnie.
Gdzie jest?
Na C wysiedli.
Dobra, zdjęty.
Ode mnie 60 dostał.
Jeszcze jeden.
Mają D, panowie.
Jeszcze dwóch.
Na D siedzi.
Jeszcze jeden na B.
Dobra, Saint, zostajesz na cenie.
Za sofą leży.
Pancie.
Ja jadę im pomóc.
Pancerny bierz jeta, bo my nie polatamy w ogóle.
Tak. No.
Leży, leży.
Ja już go gonię.
Dobra, teraz B czysto.
Samochód jedzie, widzę.
Pancie, Witek.
Nastaw się na czołg, na czołg, Na prawo.
Ciężkie.
Jeep jest po lewej, po lewej
D, D, Witek, D spadło, D spadło. Czemu nikt nie mówił, że spadło D?
Dobra, mamy A, B i C.
Czołg zdjęty.
Nie mamy D. D musi być cały czas nasze.
A, B i C, spokojnie.
Ale D musi być cały czas nasze.
Tak,
D musimy trzymać.
Dobra, nie ma jeta, latajcie sobie, panowie.
Arta, Arta.
Spadochroniarze na D.
Plecy, nad nami, Witek.
Między C a B.
Wziąłem jednego. Tam na daleko są.
Dobra, drugiego też wziąłem.
Daj, Witek.
Nawi, nawróć jakoś, żeby tą artę zdjąć.
Jeden zdjęty.
Ja biorę Helkę, a wy lećcie na artę.
Staw, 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 Witek. Czołg.
D jest nasze.
Jest jeden Helka.
Czołg
Czołg u nich na respie.
A biorą.
Jest ze stofami
Czołg. Porwiemy.
Poczekaj, Wilfred, na mnie. Dobra, jestem.
Helka u nich lata sama i lata tylko za pomocą TV-ków.
Helka Leci TV nas.
Artę widzę.
Pospawaj nas.
Dobra.
Witek, wal ten czołg od nich, jak możesz.
Arta ciężkie.
Arta nas zdejmie.
Uderzył nas ten.
Zdjęta. Arta zdjęta.
Dobra.
Helka zdjęta.
Czołg dostał ode mnie.
Na B.
Dobra,
D spada, D spada.
Kurwa, no nie mogłem wejść, ja pierdolę.
Witek, zrobię odwrót, wezmę stafy.
Dobra, to wstawaj i na ten.
Na B jest więcej jak jeden.
O,
Czołg włączył aktywną.
Kacu, gdzie on jest?
Pierwszy raz na tym sparingu zginąłem.
Nie wiem, gdzie jest, Wali.
Dobra, dawaj, dawaj.
Okej.
Biorą D.
Dobra, idę po niego, już zaraz będę respił.
Temu nikt nie mówi, że biorą D. Jezus Chrystus.
Mówię, że biorą D, ale nikt nie słucha.
A, B.
To był
Samochód jedzie na C, samochód na C.
Nawi, weź się dalej wysuń, bo ja nie dolatuję tubikami nigdzie.
Patrzę.
Jest czołg. Przed C dużo.
Wszystkie punkty nam biorą.
Jest w budynku, przecież zginąłem.
Dobra, schowam to rozpisz.
Kaczę po tym, kurde. Witek, patrz w prawy, ja w lewy.
pada.
Przełącza się.
Respie C.
Przełączał się.
Ja też tak robiłem. Jeszcze jak tutaj siedziałem na tym D. I to jest dobre.
Jeszcze jeden gość jest przy D.
Pięty.
Pod mostem, pod mostem jest.
Tak, pod mostem.
Pod mostem.
Dalej.
Pod mostem jest.
Jeep jedzie na B.
Jet jest.
Jet od nich lata, jet od nich lata.
Kurwa, zabił mnie. Przy D.
Agres, bierz go, po twojej prawej Agres. Za tobą, wchodzi ci na ogon.
Min. Witek będzie miał miny za sobą.
Witek za nami jest. Pamiętaj, Witek, jak bierzesz na ten nasyp. Ty, jeszcze te...
Możecie jeta.
Tego jeta, szybko, szybko, rozwal.
Ja lecę na respa po swój czołg.
Dobra. Jest panie.
Nawi, wysuń się trochę dalej.
Ale ja cały czas stingery dostaję, jak się wysunę lekko bliżej. Pod nami, pod nami.
Jeszcze jeden B. W tym budynku gdzie byliście.
Pod nami gdzieś jest.
Odwróć.
Już tego typa nie umiem trafić. Ja, o, trafiłem.
Gdzie on jest?
Nie wiem, on chyba zginął już.
Na naszym respie jest gościu przy bagich. Wziął bagiego i gdzieś pojechał.
Jeepek, jeepek.
Dawaj, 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 cofnij się. Cofnij się, Nawi, on jest na naszym respie.
Jest gościu tam cały czas.
Jest gościu na naszym respie.
No, próbuję. Pod mostem.
Helka wroga lata.
Wroga Helka jest obita na 80.
Już jestem.
Teraz Helkę zdjąć.
Ten gdzie ty go masz?
Ich czołg obity. Nawi, wystaw się na czołg.
Przy filarze, przy filarze.
Czekaj,
Zdjęty.
Nie trafiłem w Helkę.
Dobra.
Po Helce.
Na czołg gdzie?
Tłumiki
D bezpieczne.
Gdzie czołg?
Helka zdjęta, Helka zdjęta.
Gdzie masz czołg? Dobra, widzę.
Przy E.
Dobra, zostawiam ci się.
Czołg przy E. Podaj mi, Witek.
Kurwa.
Włączył aktywną.
A, zdjęty.
Witek, masz coś przyczepione.
A już, nie strzelaj w to czasem, ej.
No wiem, wiem, ale...
Artę mają.
Takie wiesz, takie fajne czerwone, to tak to nie strzelił, nie?
Arta Kuźwa, znowu Demryga.
Wszystkie punkty grają.
Nawi, lataj gdzieś bliżej, bo ja nie mogę TV-kami dostrzelić.
Ale wystarczy, że ja dolecę bliżej, dostaję dwa stingery naraz.
kurwa.
Witek po prawej. Prawa Witek.
Jest czołg.
Czołg jest na E.
Lagi.
To co masz już?
Na E czołg.
Punkty, panowie, punkty.
Na D piechociarz.
Też spada.
Ze mną bawi.
Witek, po lewej, w dołku. Za nami. Dwóch za nami. Jet o nich lata.
To weźcie, ja dopiero się zastanawiałem, jak ktoś jest wolny, to niech sobie weźmie jeta, tamtego się tak nie umie latać.
Tak.
Ja jestem, tylko ten piechociarz się ze mną tu bawi w ciuciu babkę.
Zabity.
Dzięki. Jak masz technika, możesz podspawać trochę.
Już.
O fuck.
Czołg jedzie z E na D.
Agres ma jeta, czy mam red jeta?
Weź jeta, bo ja teraz biegam jako infantry.
Okej, to ja robię.
Jak jestem na punkcie, to nie będę się zabijał, to jest bez sensu.
Dobra, Witek.
A, tu
Piechota, uwaga, macie piechotę, ruszajcie czołgiem.
Witek, plecy, plecy, Witek!
Czołg jedzie na D.
Na D jest czołg.
Jeden na B jeszcze.
Sami pod swoje...
Naszego jeta jeszcze, jeszcze się nie zrespił, zaraz tego jeta wezmę.
Zabiłem wam
A.
Witek, mój czołg będzie szybciej, ja już spiłem.
no,
Ale mam zapłon. Jezu.
Zostawcie mi jeta, jak coś ja wezmę.
Ja już jestem na...
Helka od
Dwa czołgi na D.
Nabijak z Helką.
Oni bardzo
No jest! Myślałem, że ty widziałeś, że jest.
Ale my też to D musimy mieć, więc wiesz. Helka, zaraz, kurwa, ten jet o nich, zaraz go wezmę.
I mnie gdzieś.
Słyszę ich Helkę chyba.
Dostał na A.
Tak, jest na C.
Dobra, jednego czołgu nie ma.
Zabita!
Bratu, mam...
Brawo.
Mam helkę.
Piechota na C, piechota na C.
Helki nie mają.
Łofa.
Wracam na B.
Bratu.
Jet rozwalony.
Lecę.
Czołg ma 50% zdrowia.
Weź mnie, Nabi, jestem pod tobą.
Nabi, masz wolne powietrze.
Helka on...
Gdzie?
Jeep znowu na ten. Jeep na B.
Helka on jest?
Na D jest
No nie ma, zdjąłem ją. Helkę i zdjąłem.
Kurwa.
Okej,
Nabi, niżej.
Ściągnijcie tam artę.
Na B mnie zabił.
Ląduj. Nabi, ląduj tu za górką.
Gdzie mają artę?
Gdzie? Nie widzę.
No jestem pod tobą tutaj.
Arta na E.
Na C jedzie ktoś, na C.
Bardziej w lewo pospawam.
Kolejny Jeep B.
Jeep.
Mam artę, jak ktoś mam artę.
Nabi
Jednego zdjąłem.
Tak, bo nie mogę wylądować, że nie mam czołg za sobą.
Czołg na
Gdzie jesteś? Ja mam artę, jak coś, mogę ostrzelać coś.
Jest czołg, jak coś mam czas, mogę wziąć na
Gdzie strzelać? Strzelam w D.
Tam gdzie
To weź ten czołg i jedź w stronę A.
D, nie żeby coś, ale nie mamy D, nie?
O, niepotrzebnie go wysadzaliście.
Witek.
Piechota jest...
Ja wezmę Jeep i pojadę na D.
W tym czołgu gdzieś jeszcze piechota chyba jest.
Dobra, jestem. Bratu? A.
Masz.
Kurwa, miny na środku.
Ale się wjebał.
Helka na respie ich, startuje.
Dzięki. Jawohl, herr kapitan. Nie przejechałem cię?
Nawi, masz tą helkę?
Nie masz, ja przed chwilą padłem nią.
Rodę.
Gość ze staffem bije.
Helka i jet lata. Kowal, wyjdź!
Piechota, piechota przed nami.
Nawi, Nawi helka.
A dawaj czołga chyba.
Dobra, idę. Dobra,
Oberwał za 22.
Heli nie ma, trafiona.
O, za 21.
Już.
Wziąłem jeta, jak ktoś lata ktoś od nich?
No teraz ja w nich trafić nie mogę.
Dobra, widzę od nich jeta, widzę od nich jeta.
Podleć po mnie. Podleć po mnie, tu jestem pod tobą.
Jet rozwalony.
A Aftermindy nie grał w Epolu?
No,
Możliwe, że grał.
Elity polskiej też już chyba nie ma.
Walę wartę.
Dobra. GG.
Arta zdjęta.
GG.
GG.
4-0.
GG.
Gdzie?
Wygraliśmy?
4 do jaja.
Tak.
Git. Ale stream się zepsuł tych PTG naszych.
Co się stało?